Czy lubisz jakiś numer Malika Montany? Um, numer telefonu, nie. <laughs>
To tu nie przeklinałaś jeszcze.
Nie przeklinam, tu nie wolno tu przeklinać.
Wolno.
Wolno?
Możesz teraz. Trzy, dwa, jeden i...
Czy jestem B D S-iarą, czyli B D...
B D S, taki raper.
A, okej. No to, no to już chyba jakby jasne, że nie jestem. <laughs>
Co robisz na dziesięć minut przed koncertem? Ja, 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 ja.
Ja mam z alkoholem dokładnie tak jak z mięsem, no nie wchodzi.
Codziennie patrzę na swój mocz, jak się wysikam rano, ale to jest zdrowe.
Po co dziewczynie czoło? Aż mnie oplułaś.
Aż się osmarkałam.
Złota zbroja na balu T V N-u jest afera. Naprawdę niewiele trzeba, żeby w Polsce była drama.
Bo ja tutaj widziałem już na TikToku jakieś tutaj na mnie niemiłe akcje, właśnie w Koło Plotka chyba było. E, Sebastian Kowalczyk, o ile nie pomyliłem nazwiska dokładnie, więc chyba byśmy się po prostu razem nie napili.
Jak trzymać pałeczki?
To chyba nie jest pytanie do ciebie. Haha, joke. <laughs> No jesteś lesbijką.
<laughs> No mówię ci, stara, że ja czasami nie czaję. Jak
Kogo bym chciała? Jakiegoś takiego wielkiego mięśniaka, żeby zobaczyć to ciało, jak wygląda, takie mega zbudowane. Tora. Tora. Mhm.
Dlaczego Polska wyszła z grupy? Zajebiste.
No bo przegraliśmy.
Gdzie gra Szczęsny? W reprezentacji polskiej.
W jakim klubie?
Nie wiem, nie mam pojęcia. W jakimś niemieckim pewnie.
Na jakiej pozycji gra Lewandowski? Na pozycji króla Polski.
Którym moim mężem jest Radosław?
No drugim.
Trzecim.
Trzecim? Jeszcze jednego miałaś?
Trzecie... Tak.
No, no jak ma... <laughs> No to jest dziwne, żeby to powiedzieć, ale brud pod paznokciami jak macie, no nie? No to ja nie to, że lubię to mieć, tylko chodzi o to, że jeśli na przykład wyjmę, to mnie to trochę satysfakcjonuje.
Ja to... Ja to śmierdolę czasem.
Ja mi też się zdarza. Zależy właśnie jak jem.
Co chciałbyś odzobaczyć? O mój Boże, jest wiele rzeczy, które chciałbym odzobaczyć, zwłaszcza na TikToku. Naprawdę. Ostatnio mi wyskoczyły filmiki na przykład srających psów. Po co mi to patrzeć w ogóle? Nie chciałbym tego widzieć, naprawdę. Nie chciałbym też widzieć starszych panów, którzy latają z gołym dupskiem na TikToku. Takie rzeczy też mi wyskakują. Ja mam jakieś zepsute dla ciebie.
Co chciałabyś odzobaczyć?
No,
Mę- męskie jaja. Myślałam, że są ładniejsze.
Posłuch w gacie?
Czary mary.
Hokus pokus.
Twoja stara to twój stary.
Co robisz w ukryciu? No ja płaczę w ukryciu.
A jak płaczesz?
No płaczę jak Kim Kardashian, tak.
Pokaż jeszcze raz. To cicho.
<laughs> Kogo chciałabyś zobaczyć nago?
No nie barona, nie barona!
No nie barona, ale jak powiem kogo, to pewnie nie będzie barona w domu, no.
Jak pachnie twój chłopak? Który? O, to jest pytanie.
I ten smród leci do naszego mieszkania. A ja bardzo rzadko gotuję, więc to nie mój smród.
Czym baron podnosi ciśnienie? Denerwuje mnie y, tym, że nie mogę dotykać jego dreadów. Dacie wiarę? Jakby no, ma je na głowie cały czas, a ja nie mogę ich dotykać. No chyba, że umyję najpierw ręce.
A ten salcesonik to dobry? Ten salcesonik to dobry? Ten salcesonik to dobry?
E, co je święty Mikołaj?
Mleko.
Dzieci.
Ketchup, ketchup.
Co jest cringe'owe? Ja jestem czasami cringe'owa. Naprawdę, ja czasami nie, na przykład, co jest dziwne, ale czasami y, jak ktoś mówi coś sarkastycznie, to ja nie zawsze ogarniam, że to sarkazm. Ale przynajmniej się przyznaję do tego, okej?
Myślę, że każda dziewczyna zna to uczucie, kiedy nasza pochwa zaczyna pierdzieć.
Kocham połączenie czekolady i ogórków kiszonych. Jedzenie kawałka czekolady i przegryzienie tego ogórkiem kiszonym to jest jakaś symfonia smaku, której żadna inna potrawa nie jest w stanie mi dowieść.
Jak mam taki spa day e, i leżę sobie w wannie i tam wszystko ogarniam i myję głowę i jakaś tam depilacja, coś tam, to ta wanna potem zawsze wygląda, jakby przeszedł przez nią włosowy Yeti Armageddon i nie spłukuje tego.
Co się stanie, gdy umyjesz zęby mydłem?
Normalnie, zapieni się morda.
Będzie taki niefajny posmak.
Jak nikt nie patrzy, to jem kanapki z majonezem, serem i majonezem. <laughs> I używam majonezu jako masło.
Kasza gryczana. Nie znoszę kaszy gryczanej, po prostu ten zapach mnie doprowadza do...
W ogóle nienawidzę zdrobnień. O Boże, jak ktoś zdrabnia słowa. Jak... Pień... Nie, wiesz co jest najgorsze? Najgorsze jest dzieciaczki. Bo dzieciaczki coś. Boże, to są dzieci. Dzieciaczki jest jakimś takim umniejszaniem tym dzieciom. Ale masełko, chlebeczek, pieniążki.
Jak miałam jedenaście lat, to mówiłam, że mam osiemnaście lat i, i wiecie, że mi uwierzyli.
Panie Jarku, proszę przestać się w, w rzeczy, o których pan nie ma pojęcia.
Boże.
Nie, mo nie moglibyśmy po prostu pomagać ludziom.
Nie, nie.
Nie, nie nadajemy się do tego.